Yy, dobra. Ale odgonię ich przynajmniej. Ty tak serio? Ale mi żeś start zapewniła, Fenga! Róg mapy przy szubienicy masz easy trójgen. Mm, pomyślę o tym, dzięki. A, i jeszcze obsesję, żebym zrobił elegancko. Dobra, tam ktoś kręci. E, tutaj jolt. Dobra. E, są dwie Yui. Okej. Poszła w lewo. Mam cię. Jak działa ta postać? Ona stawia takie drony, które patrolują pewien obszar i tak jak mogłeś na początku zobaczyć, ja Fengę powaliłem na hita. Leczonko. Nie wiem, gdzie jest druga osoba. Noise. Ta już jak się podstawia. No dobra, to Nancy nie będziemy gonili. Hmm, fuck już. Mam cię. Już dwa geny zeszły. Trzeba było pobiec za tą Yui. Takie markowanie jak przy Ghostface'ie, tylko mniej zabawne. Okej, Artow, okej. A gdzie ty odchodzisz? Gdzie ty świecisz? Jak ty świecisz? Hmm, tam ktoś. Tam gen został skręcony w sumie. Hmm, fuck. Kolejny raz gra mi uświadamia, że powinienem wtedy pójść za Yui, a nie za drugą Yui.
Co sądzisz o obcym w D B D? Sądzę, że marketingowo jest to strzał w dychę, ale sądzę, że Behavior może nie być w stanie zaprogramować tego killera tak, żeby on był fun to play. Mm, no chodźmy tam. Okej. Fenga, ty nie byłaś najlepszym przeciwnikiem. Spróbujmy tak. Może jest ślepa. Jest ślepa. Wild, pamiętaj, killer ma dostawać po dupie co mecz. <laughs> Ta, zapomniałem, Artow, sorry. Kiedy patrzę na Skull Merchant, to zdaję sobie sprawę, że podjąłem dobrą decyzję, zmieniając D B D na kolonię mrówek i pianino. Dobra. Mm. Tu sobie damy radarek. Lecę na tamtego gena. I w sumie tak jak Dark pisał, tutaj jest potencjalny trójgen. Ten potencjalny trójgen oni sami sobie robią. Lecę na piwnie. No muszę iść za Fengą, są dwa geny do końca, to tak trochę wyboru nie mam. Oj! Kanik, dzięki wielkie za zasubka, dziękuję, bardzo miło. Dwunasty miesiąc, żeroczek? Dziękuję! Wiem, że ty lubisz white pyszniutki subik. Dziękuję, Kanik, to miłe, dzięki. I cyk. Dobra. E, wracamy na geny. Tam kręcą. Dobra. No, już nie kręcą. To! Teoretycznie nie powinienem cię gonić. Więc tylko, tylko cię odgonię. Nie, tu nie. To lecę tam.
I zobaczmy, czy tu ktoś kręci. Tu ktoś kręci. Hmm. Paleta, spoko. Okej. Hmm. Elitę. Tu ktoś był. Tam ktoś. Ktoś tu był. Ewidentnie ktoś tu był. Ale jestem ślepy. I nie wiem, gdzie ta osoba była. Tam ktoś? Kurde, mogą mi skręcić tego gena zaraz. Nie. Fuck. Nie, nie idę za nią, ona nie wisiała. A, słabo. Dobra. Hmm, tylko problem jest taki, że nikogo nie mam już na ostatni... Ee, na ostatni hak. Tam ktoś? Ta. Hit plus paleta, spoko. Mam cię. Kiedy wchodzi nowy killer? Yy, na razie tylko teaser jest, więc nie spodziewaj się go wcześniej niż za półtora miesiąca. Do tej części meczu, która będzie nudna. No. Mam tylko nadzieję, że, że zdążę ją dorwać, zanim druga skręci gena. To będzie trochę kluczowe w tym momencie. No. Wiedziałem, że się przestraszy. Dobra, mam cię. Podnoszę szybko, bo może być adrenalina. I lecimy na hak od razu. Tutaj.
Hmm. Nie widzę. Puszczam drona. E, where? Ty tak serio? Ty tak serio? Się kitra. Okej, nie mam pytań.